Dzień dobry Polsko! Dzień dobry z Indonezji. Nie wiem, czy słyszycie koguty i mama, który wyje, który nawołuje na modlitwę, bo tutaj jest zachód słońca. No i właśnie, chciałem o tym powiedzieć. Chciałem o tym powiedzieć, to są takie znaki, o których mówiłem na live dzisiaj. To są znaki, które mówią o tym, gdzie się udać w razie alarmu tsunami albo każdego innego. Słuchajcie, dzisiaj mamy dzień live'owy. Rano o godzinie 5 byliśmy na plaży. Teraz skończyliśmy właśnie drugiego live'a. Troszkę żeśmy zmienili, jeżeli chodzi o nadawanie tych live'ów, są w poziomie, więc zupełnie inaczej się to nadaje. Na tym sensie, że jest dużo, dużo mniej ludzi, ale to nic nie szkodzi. Są ci, którzy komentują, są ci, którzy z nami rozmawiają, więc zapraszamy do naszych live'ów. Jutro rano opuszczamy już tą wyspę i płyniemy na wyspę Bali. Teraz idziemy na jakąś kolację. Powiem wam, to będzie króciutki film. Czy tutaj się nazbiera nawet 8 minut? Trudno mi powiedzieć. <laughs> Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Chcielibyśmy wam pokazać po prostu jeszcze jak najwięcej tutaj na tej wyspie, ale to myślę, że najlepiej, gdybyście sobie zobaczyli, co było na live'ie. To wtedy macie całą godzinny spacer po tej wyspie i wtedy będziecie mogli zobaczyć, co tu się naprawdę dzieje, jakie jeżdżą koniki, jak można wypożyczyć rower i wszystkie inne rzeczy, o których żeśmy dzisiaj opowiadali, prawda, Martynka?
Zgadza się. Pierwszy live poranny był o wschodzie słońca, ten drugi na plaży był o zachodzie słońca, więc naprawdę fantastyczne te live'y. Zapraszamy do oglądania.
Dokładnie. W zakładce na żywo można sobie zobaczyć. Tutaj zobaczcie, budka jeszcze czynna, można sobie kupić bilecik, jak ktoś chce na jakąś podróż, tam rowery wynająć, wszędzie koty. No o tym też mówiliśmy już. Nie ma tutaj psów, nie ma tutaj psów. Informacja, dlaczego nie ma psów, jest u nas na stronie internetowej travel-foto.com, link będzie w opisie oraz słuchajcie, informacja o tych koniach, które tutaj się znajdują. Wyszukaliśmy, wygrzebaliśmy, zredagowaliśmy wam informację o tym, co to za konie. Tutaj jest prawie 500 koni, z tego co ja doczytałem. Na początku doczytałem, że jest 200, potem doczytałem, że może być ich 500. To są koniki albo nawet takie kuce, oni jakoś tu mówią na to, pony na to mówią, malutkie te koniki, ale tutaj 90% tych koni jest chorych, niedojedzonych, że tak się powiem, a bardziej niedożywionych bardziej rzeczywiście.
Pony niedożywiony
No i tutaj problemy zdrowotne z kopytami, z pęcinami, z tysiącem innych rzeczy, ale o tym też sobie możecie przeczytać właśnie w naszym artykule. A my idziemy coś zjeść na kolację. Nie wiem, czy wam będziemy pokazywali, co będziemy jedli, bo to już żeśmy, tu jest dosyć monotonne jedzenie. Myślę, że jak pojedziemy do następnej destynacji, to może będzie bardziej ciekawa informacja.
do Wietnamu.
Tak?
To jest oczywiście, że tam będzie bukiet różnych potraw.
A, <laughs> tak jest. Jedzenia. A teraz zobaczcie, wieczorem oni tutaj się już zbierają wszyscy, jakieś ciemno, siedzą. Hello.
Siedzą sobie już przed chatkami. Tutaj całe życie odbywa się na zewnątrz. Mieszkanie jest tylko po to, żeby się w nim przespać. Dobra, to ja już teraz kończę ten przydługi monolog, bo to widzę prawie 4 minuty gadania. No i potem jeszcze coś dogramy, film rzucimy. Będą też linki do tych właśnie live'ów naszych, żebyście sobie zobaczyli. Poranny live, godzinka, no i godzinkę popołudniowy. Także naprawdę, jeżeli ktoś chce zobaczyć, co się działo na wyspie, jak to wyglądało, to zapraszamy do oglądania. Normalnie mam déjà vu. Wczoraj też żeśmy szli tutaj o tej godzinie, prawda?
Zgadza się.
<clears throat> Też po kolacji, też najedzeni, też się zastanawialiśmy nad tym, czy nas ktoś nie rozjedzie.
I też mówiliśmy właśnie, że ta kolacja naprawdę pyszna. Ona nie wygląda. Podane na plastikowych, zielonych talerzach.
Tak.
Naprawdę nie wygląda, ale broni się smakiem. Broni się naprawdę smakiem.
Dokładnie.
Już nie wspomnę o cenie.
Nie no, ale smak, przede wszystkim smak.
Tak, ale zapłaciliśmy 75 tysięcy.
Czyli 15 zł. 15 zł. 100 tysięcy to jest 22 zł. Powiem wam, że to jest niesamowite właśnie, jak to jest, że oni... Fakt, że te porcje nie są też ogromne, nie? One nie są ogromne, ale to jest taka porcja, żeby sobie podjeść, żeby być najedzonym, ale nie żeby ci brzuch pękał. No, dokładnie.
Ale to jest plus.
Na wieczór?
Bo my teraz po takiej kolacji możemy spokojnie sobie jeszcze iść, tak, a nie toczyć się do hotelu.
Dokładnie. Wypijemy kawkę, zjemy jakiegoś bananka jeszcze za 2 godzinki i pójdziemy spokojnie spać. Patrzcie, jak ciemno. No to mówiliśmy wczoraj właśnie. To, co wczoraj mówiliśmy, że tutaj tak wygląda właśnie podróżowanie po zmierzchu. Światła są bardzo rzadko, najczęściej koło hoteli. No a jeżeli chodzi o jedzenie, to nie ma jakiegoś wielkiego wyboru, bo tutaj jest chyba 6 czy 7 porcji w menu i to praktycznie w każdym warunku tak było, nie?
Tak, w każdym warunku te takie same są zestawy, czyli ryż z kurczakiem albo ryż z rybą. Może być jakiś tam jeszcze miks warzywny i na tym koniec.
Dokładnie. Dokładnie tak to wygląda. O, tu wariaci jeżdżą. Człowieku, tutaj za dnia bym tak szybko nie jechał. No ale lokalsi, wiecie, oni wiedzą wszystko, wiedzą lepiej, wiedzą i umią. Dobra, słuchajcie, ja będę kończył ten filmik, króciutki na pewno, ale macie dwa linki tutaj w opisie do porannego live'a godzinkę i do popołudniowego live'a godzinkę, także możecie zobaczyć, co się u nas działo tego dnia, jak to wyglądało. Jeden jest stacjonarny, poranny, a drugi spacerowy. Ile? 5 km, tak?
Tak.
5 km żeśmy
Ten popołudniowy wyszedł nam 5 kilometrów, nawet nie wiem, kiedy to minęło.
minęło. 5 km żeśmy z wami umaszerowali. Trzymajcie się. Miłego dnia, spokojnego dnia. My się powoli będziemy zbierać, bo jutro już wyruszamy. Wyruszamy na wyspę Bali.
Do miejscowości Ubud.
Ale zanim wyspa Bali, zanim Ubud, czeka nas dwugodzinny rejs promem.
To wszystko...
Tym razem nie szybką łodzią, speedboatem.
Nie, speedboatem.
Tak, a nie prom?
Tak, tak, i to 2 godziny. Ale to zobaczymy o to wszystko jutro. Także trzymajcie się.
No już was chciałam okłamać.
<laughs> Albo ja, to się przekonamy jutro. Trzymajcie się. Miłego dnia. Z Panem Bogiem.
Patronem naszego kanału jest portal travel-foto.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
No to wyruszyliśmy naszą podróż na wyspę Bali. Opuszczamy za chwileczkę, czyli za półtorej godzinki, za godzinkę, jak mamy prom, opuszczamy tutaj tą wyspę. My jesteśmy w drodze, zobaczcie, pani kierowniczka tutaj lezie z takim całym Majdanem. Jej cały dobytek na 6 miesięcy nosi na plecach. No to żeśmy bagaże zostawili tutaj, proszę bardzo. Chyba będą je pakować. Łódka przypłynęła, już tam ludzi ustawiają w kolejeczce. No to będziemy wsiadać. Jak my tu będziemy wsiadać? Przodem do tyłu, tyłem do przodu. Trochę ludzi już siedzi, także nie wiem, czy ona przypłynęła z innej Gili, czy my po prostu popłyniemy jeszcze na inne, bo to 2 godziny ma trwać transport, tak? Tak, czyli myślę, że być może ona już jest zapakowana w części przez ludzi, którzy byli na innych wyspach. No dobra, to zobaczymy, po co zgadywać. No to my jeszcze żeśmy daleko nie odpłynęli, to jest druga wyspa, do której żeśmy dotarli tak naprawdę, bo my tutaj po drodze zbieramy jeszcze ludzi. Także zobaczcie, mamy następny port, tutaj straż graniczna jest, nagrywają każdą wychodzącą i wchodzącą łódź, także ja tam nie będę nagrywał za bardzo. No tutaj mamy silnik mocny, a ile mamy z tyłu silników? Tu mamy agregat, nie silnik. 2, 4, 6, 8. O kurwa, ty, to jeszcze chyba więcej niż wtedy. No to zobaczymy, jak to będzie wyglądało w czasie płynięcia.